Jestem Niemcem, więc od zawsze mówiono mi, że Polska jest prymitywna i dzika. Przyjechałem więc do Warszawy. I to, co zobaczyłem, sprawiło, że podważam wszystko, co do tej pory wiedziałem o Polsce. Ole Lehmann to jeden z najbardziej znanych twitterowiczów w Niemczech. Generuje zasięgi na wielomilionowym poziomie. Ale, jak sam przyznaje, do tej pory nigdy nie był w Polsce i, jak to Niemiec, miał o Polsce złe zdanie. Opisał jednak na Twitterze, jak bardzo się w tym mylił i jak zmieniło jego nastawienie podróż do Warszawy. Zwrócił uwagę na 10 punktów. Poznajmy je. Numer 10. Nowoczesność. Poziom modernizacji w Warszawie odebrał mi mowę. Eleganckie szklane wieżowce, płatności bezdotykowe na każdym kroku, postęp technologiczny dorównujący Berlinowi. To nie jest postsowiecki obraz, który wciąż mają w głowach zachodni turyści. To europejska stolica pędząca w przyszłość. A do tego super czysto i bezpiecznie. Numer 9. Drożyzna. Koszty życia mnie zaskoczyły. Spodziewałem się typowych cen dla Europy Wschodniej, a płaciłem za jedzenie i mieszkania niemal tyle, co w Berlinie. Przecież to jest szalone. Przeciętny Polak zarabia około 1/3 tego, co Niemiec, a mimo tego jakoś sobie radzą? Numer 8. Mentalność Polaków. Polska to kultura kokosa. Twarda na zewnątrz, ale miękka w środku. Na początku ludzie wydają się powściągliwi, wręcz chłodni. Ale gdy przebijesz się przez tę skorupę, odkryjesz jedną z najbardziej autentycznych gościnności w Europie. Polacy prowadzą jakby test społeczny, żeby sprawdzić, czy warto wpuścić cię do swojego świata. Numer 7. Poziom usług. Branża usługowa to ciekawe doświadczenie. Nie oczekuj tam amerykańskiego entuzjazmu. Obsługa bywa wyraźnie powolna i niezbyt zaangażowana. Ale przynajmniej wydaje się bardziej autentyczna niż wymuszona uprzejmość, co w sumie doceniam. Numer 6. Alkohol. Kultura picia jest głęboko zakorzeniona w codziennym życiu. Od spotkań biznesowych po luźne rozmowy, alkohol jest wszędzie, szczególnie wódka. Ale to nie tylko kwestia upijania się. To społeczny smar, który pomaga przełamać początkowe bariery, o których wspominałem. Numer 5. Życie społeczne. Kawiarnie w Warszawie to przytulność na sterydach. Wyobraź sobie przytulne zakątki z delikatnym oświetleniem i wyśmienitą kawą. Do tego wnętrza tak stylowe, że nie chce ci się wychodzić. Te miejsca to jak ciepły uścisk podczas surowej polskiej zimy. Numer 4. Piękne Polki. Standardy piękna tutaj są ogromne. Zwraca się wielką uwagę na wygląd. Zauważyłem nieprzeciętnie dużą liczbę dziewczyn z wypełniaczami ust i botoksem. To widoczny znak zmieniających się norm społecznych i rosnącego dobrobytu. Numer 3.
Cyfryzacja. Polska w pełni weszła w erę gospodarki cyfrowej. Gotówka? Tutaj praktycznie nie istnieje. Wszystko, od biletów na tramwaj po jedzenie uliczne, płaci się kartą lub telefonem. Chciałbym, żeby Niemcy nauczyły się czegoś o nowoczesnych systemach płatności od Polski. Numer 2. Zdrowie. Tutaj od razu widać, że ludzie dbają o zdrowie. W przeciwieństwie do USA otyłość jest rzadkością. Większość osób jest w dobrej formie, a kultura dbania o siebie jest wyraźnie widoczna. Warszawa jest dość rozległa, więc podejrzewam, że to zasługa dużej ilości chodzenia i unijnych regulacji żywnościowych. Numer 1. Profesor Roszkowski w swoich książkach w mistrzowski sposób opisuje walkę o wartości chrześcijańskie i zagrożenia dla cywilizacji łacińskiej. Specjalnie dla widzów Białego Kruka proponujemy pakiet dwóch książek profesora Roszkowskiego w niezwykle atrakcyjnej cenie. Pakiet książek Roztrzaskane lustro – Upadek cywilizacji zachodniej oraz Bezbożność, terror i propaganda – fałszywe proroctwa marksizmu kupicie na stronie www.białykruk.pl. Link w opisie filmu. Jedzenie. Nowoczesna polska kuchnia zasługuje na o wiele więcej uznania. Scena kulinarna jest świetna. Od tradycyjnych dań po kuchnię międzynarodową. Jadłem pierogi z jagnięciną i wołowiną, które były jednym z najlepszych posiłków w moim życiu. Ciepłe, sycące, idealne na zimę. Tyle Ole Lehmann. Oczywiście nie ze wszystkim się zgodzić. Po pierwsze, był tylko w Warszawie, która, umówmy się, nie jest najlepszą wizytówką Polski. A poza tym widać, że niektóre stereotypy, i pozytywne, i negatywne, są w nim bardzo głęboko zakorzenione. Jak na przykład alkoholizm, że każdy Polak to pijak. Podczas gdy według statystyk WHO to Niemcy piją więcej od Polaków. Niemcy średnio 12 litrów czystego alkoholu rocznie, a Polacy 10. Albo też pozytywne uprzedzenie co do pięknych Polek. To akurat jest pozytywne, no i też trzeba powiedzieć szczerze, że jak najbardziej prawdziwe. I dwukrotnie też wspomina o srogiej zimie. No nie ma u nas takich srogich zim. Jest styczeń, jest luty i mamy kilkanaście stopni na plusie. Tutaj też przebija się echo tego stereotypy, że u nas niedźwiedzie polarne chodzą po ulicy. Tak samo kwestia otyłości, no ona w Polsce jest coraz większym problemem, a unijne dyrektywy no nie mają nic wspólnego z tym, jak się odżywiamy. Lehmann ma rację, że owszem, w Polsce jest drogo, ale to nie jest tak, że nas to nie dotyka. Polacy coraz ciężej sobie z tym radzą, no ale niestety taki sobie wybraliśmy rząd. Ma też rację, że poziom usług spadł, a dziewczyn z botoksem jest coraz więcej, ale no to jest, tak jest, odkąd gościmy coraz więcej osób zza naszej wschodniej granicy. Nie jest to więc typowo polskie.
Tak czy inaczej uważam, że ciekawie było zobaczyć, jak generalnie pozytywny obraz mają o nas Niemcy, czy tutaj ten poszczególny Niemiec, kiedy już tutaj przyjedzie i na własne oczy zobaczy, jaka jest Polska i jacy są Polacy. A w całości post Ole Lehmanna ma wydźwięk przecież bardzo pozytywny. I bardzo dobrze, bo 4 godziny od publikacji widziało go już 300 tysięcy osób. Profesor Roszkowski w swoich książkach w mistrzowski sposób opisuje walkę o wartości chrześcijańskie i zagrożenia dla cywilizacji łacińskiej. Specjalnie dla widzów Białego Kruka proponujemy pakiet dwóch książek profesora Roszkowskiego w niezwykle atrakcyjnej cenie. Pakiet książek Roztrzaskane lustro – Upadek cywilizacji zachodniej oraz Bezbożność, terror i propaganda – fałszywe proroctwa marksizmu kupicie na stronie www.białykruk.pl. Link w opisie filmu.